Hejka! Vlogmas 7. My właśnie zbieramy się na tańce, bo jesteśmy już praktycznie spóźnieni.
To moje, to moje.
Laurka, jesteśmy spóźnione. Jezu, mamy zegar przekręcony w ogóle i wydaje mi się, że... Czeka, jeszcze woda. Laurka, dam ci mój bidon, ok?
Ej, lubię z twojego bidona. A mówiłaś widzom, że zostałam sama?
A mam... Nie, możesz powiedzieć.
Ty.
<laughs> Możesz mówić, powiedzieć.
Ja już zostaję sama na tańcach.
Dobra, ona się wstydzi. Laura zostaje sama na tańcach, moi drodzy. Proszę, woda na tańce. Tu mamy, patrzcie się,
La, la, la.
cukiernię. Ja tylko nałożyłam taki krem, wiecie, na mróz z filtrem UV i się cała świecę, ale nie mamy już czasu i mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj z psiurem iść na spacer. Ale pada. Pada cały czas. Dobra, ubieramy się.
Tego grinchowego rozdziału.
Zostawcie te kosmetyki. Jesteśmy na zakupach. Patrzę jeszcze coś za... O, zobaczcie, ale takie małe latarenki. Ja takie większe kupiłam za tą samą cenę. Ale fajne też na roraty. Szukam i patrzę jeszcze za jakimiś kokardkami na tą choinkę naszą na zewnątrz, bo dzisiaj ją ubierzemy. Ale na razie nic tu nie widzę. A moje dzieci chyba będą artist, make-up artist. A Laura ma nową kurtkę. Zobaczcie. Bo byłyśmy na tańcach i zauważyłam, że jej się ten czarny płaszcz, o który ktoś mnie nawet niedawno pytał, gdzie jej kupiłam, rozpruł na szwie, ale on był od początku trochę źle zszyty. No i ciężko by było to w ogóle podszyć, żeby to jakoś wyglądało. No i wiecie, no odzyskałam pieniądze. Odzyskałam pieniądze i musiałam jej od razu kurtkę kupić. Odłóż to, Antoś. To było otwarte?
Co?
O, pewnie tester. To było tak.
A patrz jaki...
Ale zobaczcie, jakie ceny za Eveline. To jest porażka.
Mama, patrz.
Ja muszę podjechać do swojej drogerii i tam z Max Factora w tej cenie, co Eveline, kupię puder.
Mama, patrz. Piękna. Jaka piękna, my to zrobiliśmy.
Ale fajne są te pudry.
Ej, patrz, jaka brzydka.
Te. No bo ktoś ją pomalował. O, te. Bardzo fajny też miałam transparentny, ale no bez porównania z pufem.
Mama. Mama, mama.
Co?
No wyłącz na razie.
Kupiliśmy taką gwiazdę do powieszenia na tą choinkę. Jakoś ją tu musimy teraz zamocować. Na druciku chyba będzie najlepiej.
Muszę drut wziąć i na drucie, bo na tym to się nie będzie trzymać. Zabrałam się za te słodycze. Tu wrzuciłam wszystkie takie drobne, no pełny słoik, nie mamy słoika na pierniczki teraz. Trzeba jechać po słoik na pierniczki. Mieliśmy dzisiaj skoczyć, ale przez tą kurtkę wypadło mi to z głowy. W ogóle o tym nie pomyślałam, nawet będąc w Sinsayu, a widziałam fajne słoiki w Biedronce. Ale na razie mamy taki. Tu mamy jeszcze słodycze. I tu. I to wszystko już pójdzie do szafki. I Laura dostała tą grę. Może nam się uda dzisiaj zagrać, ale mamy zamiar robić pierniczki. A już jest po godzinie 15, więc my zabieramy, ja ogarniam tu w kuchni te słodycze i idziemy z Astonem na spacer. I przy okazji odbiorę wianki koleżankom, bo po czwartej już będzie ciemno.
Mama!
O, halo, tu jestem. Gdzie ja ten drut mam? Drucik. Drucik, drucik. No Laurka, ale jesteś operatorem, ruszaj się trochę z tą kamerą.
No.
Mamy drucik. I nasza choinka inauguracyjnie dostanie też swoją gwiazdeczkę.
No, chyba nie nasza choinka, tylko Grincha choinka.
Nasza to jest w stylu, zainspirowaliśmy się tym.
Grinchem się.
Tak. Proszę bardzo. Też będziemy mieć tak. W przyszłym roku mama produkcję masową zaczyna. Chyba że zdążę jeszcze w tym roku. Pokaż, jak to wygląda.
Poczekaj.
Pięknie! <laughs> Zrób mamie, oddal się.
Poczekaj, bo ja się boję, że...
Czekaj, musimy ten syf podnieść.
O! Tak mamusia wygląda przy choince.
Czekajcie, damy tu Mikołaja od razu. Jak Wenus mocno świeci. Mamy księżyc, Wenus, a tam ta gwiazdeczka taka mała, teraz na środku ekranu to jest Saturn.
Saturn, Neptun. O tamto?
A tamta mocno tak świecąca gwiazda, ta, tu na środku ekranu, to będzie Jowisz. Jowisz, a tu Kasjopea. Dobra, nim nie zgaśnie mi telefon, bo mam 1%, proszę bardzo. Tu się jeszcze powinno świecić.
Mama!
Jest. Pięknie.
Mamo, bo chyba Grinch się do nas wkradnął i próbował powiesić choinkę, znaczy bombkę i musiał...
No chyba tak, i się ugięła choinka.
I zabrał bombkę szybko.
Piękna?
Tak.
Komu się podoba? Kciuk do góry. W przyszłym roku robimy takie masowo na zamówienie.
No, donice. Nie w takiej donicy.
<laughs> No, same choinki. Ogocił wujkowi ogród <laughs> z gałęzi. Pięknie, pięknie. Teraz to już nic jej nie brakuje, proszę bardzo. Będzie ładnie też wygląda, jak będzie zgaszona. Taka piękność. Tarara. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Dobra, urobiłam to ciasto. Damy je teraz do folii i do zamrażarnika na 15 minut, tu piszę. To my musimy dać na dłużej, bo mamy tego więcej. 15 minut do zamrażarnika idzie teraz, a ja idę na górę, bo dzieciaki tam są pościel ubierać. Dalej żeśmy tej świątecznej pościeli nie ubrali. Nawet jej nie wyprasowałam, ale już trudno i nie trzeba prasować. Nawet nie wiem, czy można. Jezu, ja muszę sobie miejsce w lodówce zrobić. Proszę bardzo, to stan pokoju mojego syna teraz, a jak skończy, to nas zawoła na prezentację.
Mama, on jest świąteczny ten miś?
No pewnie, mega świąteczny.
I love them rosy noses, I love them mistletoes, I love them cheesy pieces on television, and I cry, cry like a baby each time. See, the hero gets the girl and I got a Merry Christmas crush. There's nothing like a fire, like angels in the snow. I never will be tired of this adorable season. Got a real feel-good flow. Oh, and every carol is a rush. Got a Merry Christmas crush. Tonight I wanna celebrate. Tonight I wanna dream away. See the shimmer in the eyes of every happy Christmas child. A Merry, Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. A Merry, Merry Christmas. So Merry Christmas to you. Let's have a joyful night. We'll keep a candle burning to light the way for the reindeers. Give Santa Claus a hand. Oh, I really cannot get enough of my Merry Christmas crush. Tonight I wanna celebrate. Tonight I wanna dream away. See the shimmer in the eyes of every happy Christmas child. Merry, Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. A Merry, Merry Christmas. A Merry, Merry Christmas. Merry, Merry, Merry Christmas.
Ale synuś wyręczył mnie w kolacji, zrobił sobie tosty, siostrzyczce też. Więc ja kończę za nich pierniczki, proszę bardzo. Tu mam upieczoną kolejną partię. Mięciutkie, pachnące, pięknie. Cudowne. Jeszcze kupię takie korzenne ciasteczka gotowe. Zawsze je kupuję w Biedronce, są mega dobre, a przynajmniej mi wszystkich pierników nie zjedzą przed świętami. Nawet kiedyś kupowałam takie z dziurką i wisiały na choince, ale szybko znikały. Ale może właśnie jak będą te z dziurką, to kupimy i popowieszamy tak na choince. Tylko obawiam się, że ktoś tu mógłby pochorować, <laughs> bo by zażarł wszystkie te ciastka. Więc to chyba raczej gdzieś wysoko, albo nie jest to możliwe. Patrzcie na lampki. One mrugają w rytm, jak mówicie. Cicha noc, święta noc, przybieżeli do Betlejem pasterze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. No, widzicie? Hej, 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 soko. Poniosło mnie. <laughs> Ale hop, sasa do lasa. Miłość, miłość Zakopane. Puścicie kolendy, to one będą sobie mrugać w rytm kolęd. <laughs> Urocze. I ja wam powiem tylko tyle. Nie pytajcie. <laughs> Święta Barbara była na robocie. I tak wygląda. Bo mi się potajnik zapchał w piec.
No. Druga kurtka do prania. Twarz też nie oszczędzona. Bye. Namaste.